Budowanie więzi międzypokoleniowych jest niezwykle ważnym działaniem. Wymiana doświadczeń, działań może być źródłem obopólnych korzyści dla ludzi młodszych i starszych. Młodzi ludzie mogą poznać historię, skorzystać z wiedzy, doświadczenia osób starszych. Starsi mogą nauczyć się od młodych korzystać z dobrodziejstw i możliwości wszechobecnego rozwoju techniki. Szanowni Państwo, chciałbym bardzo gorąco przywitać na dzisiejszej uroczystości pana burmistrza Roberta Rudzkiego, pełnomocnika marszałka województwa mazowieckiego pana Artura Pozorka, dyrektora Zespołu Społecznego przy Rzeczniku Praw Obywatelskich pana Andrzeja Stefańskiego, panią Annę Sęp, przewodniczącą oddziału Wołyńskiego Związku Nauczycielstwa Polskiego, panią Tamarę Kozłowską, przewodniczącą sekcji emerytów i rencistów, również ze Związku, przewodniczącą Rady Rodziców Zespołu Szkół Publicznych numer jeden w Kobyłce, panią
Trudną pracę domową z historii, że nie wiem, jak sobie poradzę. Powstanie styczniowe.
Wiesz co? Sprawdź w internecie. Jestem pewna, że znajdziesz tam wiele stron poświęconych Powstaniu Styczniowemu.
Powstanie styczniowe. O rany, ile tego jest! Ale co jest ważne? Co wybrać? Wikipedia. Halo? Tak. Nie, teraz nie mogę. Bo mam straszną pracę domową z historii. Tak, właśnie to. Tak sądzisz? Mówisz, że, mógł, że twój dziadek mógłby mi pomóc? To super, zaraz u ciebie będę. Cześć.
A, dzień dobry, dzień dobry. Bardzo się cieszę, że przyszedłeś odwiedzić jeszcze starego dziadka.
To jest mój kolega Tomek. Ma trudną pracę domową z historii.
A, bardzo, bardzo witam, witam. Tak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, siadajcie. Siadajcie. Z czym przychodzicie?
Mam, na... Mam wykonać prezentację na temat echa powstania styczniowego w mojej małej ojczyźnie.
Echa powstania styczniowego w mojej małej ojczyźnie. I udało się coś znaleźć.
W internecie szukałem, ale tam jest tyle informacji, że nie wiedziałam, co wybrać.
O właśnie, aha. A w bibliotece szkolnej?
Też nie.
No co za nieszczęśliwe pokolenie. Tak zajęte, że nie ma czasu nawet pójść do biblioteki, że nie ma czasu na czytanie książek. Tak was w tej szkole okropnie męczą, tak? I jeszcze taki temat okropny, echa powstania styczniowego w naszej najbliższej ojczyźnie. A co ty nazywasz tą najbliższą ojczyzną?
Kobyłka, Wołomin, okolice.
No, Kobyłka, Wołomin, okolice. Zgoda, tak. Kobyłka, Radzymin, Wołomin, Tłuszcz, Międzyleś, Strachówka, to mniej więcej, mniej więcej teren. W naszej Kobyłce istnieje takie stowarzyszenie, Towarzystwo Przyjaciół Miasta Kobyłka. Wydaje ono co pewien czas książki na różny temat. I akurat niedawno, przed dwoma dniami, odbyła się w Wołominie promocja nowej książki tego stowarzyszenia, a książka nosi tytuł Powstanie styczniowe, uczestnicy, instytucje, wybrane zdarzenia, obchody i pamiątki w powiecie wołomińskim. Dlaczego wam tę książkę tak zalecam? Wojsko wtargnęło do kościoła i wyciąga stamtąd Wielopolskie Łaskawie Wielopolskie, który przynajmniej namiestników cywilnych, tak zwanego królestwa, ale oczywiście to nie jest stanami blisko i mniej, ale do wiele lat służby oberwania pokarów. Rosjanie wróciła się na prowincji w mniejszych miastach dwudziestego piątego stycznia. Dominika
Taki przywilej, jako jedyna kobieta mogę wykorzystać tę okazję, tak? E, nic więcej ponadto, że jesteśmy wzruszeni i zaskoczeni, nie powiem. Bardzo dziękujemy za to wyróżnienie i życzymy sobie coraz więcej takich klubów Europejczyka wszędzie.